Witajcie kochani na kanale Klockowe Inspiracje. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema pudełeczkami, w których znajdziemy mnóstwo elementów ze ścianki tak zwanej Pick a Brick, teraz Pick a Box. Jak widzicie, mam tutaj dwa duże pudełka i jedno mniejsze. To spakowałam we Wrocławiu, a te dwa z tyłu, duże i małe, spakowałam w Dublinie. I jak widzicie, bardzo niechlujnie tutaj mi coś wystaje. Tutaj w miarę jest ok, natomiast to wrocławskie, jak już Wam mówiłam w poprzednim vlogu, musiałam dość tak na równi zamknąć, żeby się nikt tutaj nie przyczepił. Także teraz pozwólcie, że ja to otworzę. Myślę, że jedno po drugim i zobaczymy, co w środku. I jak widzicie, ja sobie to pudełeczko już troszkę tutaj nacięłam. Nie do końca pamiętam, co jest w środku. To pudełeczko jest z Dublina i pakowane tak powiedzmy w pośpiechu, bo widziałam tam okienka, które tutaj już wystają i bardzo je chciałam, więc musiałam je na szybkości popakować. I co jest jeszcze ważne w kwestii tych pudełek, możecie je z powrotem zanieść do Lego Store'a i wymienić, z powrotem wypakować po prostu elementami i dostaniecie zniżkę, tak samo jak przy plastikowych pudełeczkach. Ja mam tutaj taką specjalną tackę, na którą sobie to wszystko wysypię i zobaczymy. Proszę bardzo, serduszko, idealnie na walentynki będzie. I co my tutaj widzimy? Mamy tak te przezroczyste elementy. Na pierwszy rzut oka są. Oczywiście są też um, te okienka takie zaokrąglone. One miały szybki powkładane w środek już. Natomiast widzę, że poodpadały. No i troszkę serduszek, żeby było zabawnie. Teraz ja sobie to wszystko wysypię. Mam nadzieję, że mi to nie poucieka. U, trochę tego napakowałam. Pudełeczko puste. Odkładamy. I tak się prezentuje zawartość pierwszego, najmniejszego pudełeczka. Mamy tutaj, tak jak wspomniałam, to są bardzo fajne, to są takie przezroczyste elementy, żeby sobie ustawić figurkę tutaj. A tutaj wpiąć, to mi się tak średnio wyostrza, pokażę Wam to tutaj, o. I to są takie specjalne, żeby figurka mogła być gdzieś postawiona. One były wykorzystane w Marvelu, w tym Sanctum Sanctorum, jako taka figurka akcji. Bardzo fajny element, może do czegoś innego jeszcze się wykorzysta, zobaczymy. I co, pozwólcie, że ja to zorganizuję szybko poza kamerą, co i jak tutaj mamy. Dość ładnie się to prezentuje, też kolorystycznie widzę, bo to też dla mnie ważne. I pokażę Wam za chwilę w kolejnym ujęciu.
Także tak wygląda posegregowanie tych moich elementów i źle Wam powiedziałam o tych okienkach, one nie były powkładane, tylko po prostu były luzem i ja sobie je jeszcze wzięłam w dość dużej ilości, bo ja zazwyczaj zamawiam sobie ramy okienne na Bricklinku, a takie szkiełka właśnie to ja sobie znajduję na ściankach i biorę za każdym razem, kiedy są. I jak widzicie, tutaj uzbierałam ich bardzo dużo. Tutaj taką sporą ilość właśnie tych okienek takich zaokrąglonych. Jedną pajęczynkę, żeby nie było. Tutaj mamy te przezroczyste patyczki. Później mamy serduszka i jak widzicie, zrobiłam sobie piękny wskaźnik. Także serduszkowy wskaźnik. Serduszka i ten transparentny. I tutaj mamy slopy jeden na jeden w kolorze czarnym, takie zmodyfikowane, też czarne. Wsadziłam sobie to do szufladek od razu. Tutaj mamy pomarańczowe i żółte elementy. Także tak prezentuje się pierwsze pudełeczko. Przejdźmy teraz do dużego. I tutaj mamy kolejne pudełeczko, tym razem duże. Ono też jest z Dublina. Z Wrocławia sobie zostawimy na sam koniec. Już mam tutaj naciętą plombę i zobaczymy, co udało mi się dostać innym razem, bo to nie w ten sam dzień zakupy. Tutaj już troszkę bardziej wypchałam, jak widzicie. Zostawiłam sobie elementy z poprzedniego kubeczka tutaj, jakby się powtarzały, to od razu będę miała pod ręką i później je dam w odpowiednie miejsca. Także jak widzicie, tutaj dużo złota. No nie wiem, czy da się to złoto sprzedać, dajcie znać. I tak jak w poprzedniej wersji, tutaj też sobie wysypię wszystko na tackę i zobaczymy, co tam w środku się kryje. Tacka przygotowana i wysypujemy. O, o, o! Ja widzę, że ja tutaj coś pobudowałam. Tak prezentują się te elementy i zaraz je sobie chyba porozkładamy i zobaczymy, co ja tutaj powybierałam. Jak widzę, znowu znalazłam jakieś okienko. Ale zobaczcie, jakie techniki. Na samo dno ja sobie tutaj połączyłam elementy. Tutaj miałam ewidentnie więcej czasu, więc mogłam. I później przysypałam drobnicą. Złote elementy zawsze sobie biorę. Te okienka tak samo. To myślałam, że mi się przyda do latarni. Kiedyś zabrałam chyba z tysiąc lamp i tysiąc tych takich transparentnych żółtych. Brakowało mi tych zadaszeń. One będą za duże, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli się uda, to dobrze, jeśli nie, to po prostu je spakuję, nie wiem, w dziesięciopak, dwudziestopak. Zobaczymy, ile ich mamy i może uda się je sprzedać. To też jest dobry taki motyw, W momencie, kiedy potrzebujecie jakichś elementów ze ścianki, tak jak ja tutaj tych mm, okien, zawsze biorę coś ekstra, czego tak naprawdę nie potrzebuję, a mi to wypełnia luki. W tym przypadku na przykład są to te slopy czarne, takie jeden na jeden. I ja takie slopy pakuję później na przykład po dwieście trzysta sztuk i po prostu je odsprzedaję, co mi wychodzi po prostu w, także kubek, nie kubek, a pudełeczko w tym, w tym przypadku mam jakby za połowę ceny, bo ludzie potrafią takie drobne elementy kupić, których potrzebują lokalnie oczywiście, nie mówię o jakimś bricklinku. Ja wychodzę na tym na plus, oni także, także obie strony zadowolone. To tyle w kwestii biznesowej Grażyny. Natomiast teraz sobie tutaj ja to posegreguję i zobaczymy, co udało mi się tutaj wygrzebać. Dobrze, posegregowałam sobie ten duży kubeczek, chciałam powiedzieć, duże pudełeczko. I tutaj mamy elementy z tego dużego pudełeczka, takie same, jakie wystąpiły w tym małym. I tutaj z tego małego mamy tutaj w zasadzie, powiedzmy, że pół szufladki. Ja sobie teraz to wszystko do tego przesypię, żebym to miała w jednym miejscu. Także na pewno ten element pojawił się w tym dużym pudełku. I jak widzicie, przesypałam. Mamy całą szufladkę tych zmodyfikowanych elementów. Zastanawiam się właśnie, czy sobie je wszystkie zostawię, czy może jakąś część spróbuję sprzedać, żeby mi się trochę koszty zwróciły za te kubeczki. I dalej mamy tak, różowe kwiatuszki, też dość sporo ich wyszło. Ja też je kiedyś już sprzedawałam, także ludzie są chętni na takie coś. Oczywiście musicie to sprzedać po taniości, ale i tak się opłaci, to na pewno. I dalej mamy tak, bardzo dużo złotych elementów, jak widzicie. Mamy takie zmodyfikowane, tu takie ozdobne zawijasy i takie małe plate jeden na dwa też zmodyfikowane. Tutaj całą szufladkę, nawet trochę więcej. Także dużo złota. Trafił się jeden biały brick, jeden na dwa. Trochę takich plate'ów białych, one się przydają w wiosce świątecznej bardzo często. Później mamy jeden na trzy w kolorze jasno-szarym. A one mi się przydadzą do właśnie tego mocka ze Spacemanów. Także one mi się przydadzą tam. I tutaj jeszcze zostawiłam w tym pudełku te jeden na dziesięć, też jasno-szare. Nie wiem, ile ich tutaj jest, troszkę ich mam, także też się przydadzą. Tutaj mamy te disze, chyba trzy na trzy one są, ja sobie je połączyłam. Także też troszkę ich mam. Aha, tu jeszcze jedna taka kolumna, proszę bardzo. I albo je dam właśnie do latarni, zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale uderzam. Albo wykorzystam do czegoś innego. Tak je połączyłam i one już mi tworzą jakąś ideę w głowie, także jest dobrze. Do tego mamy jeszcze takie elementy, jakieś kwiatuszki i one są, jak widzicie, połączone, też tworzą inną formę i od razu się inaczej to prezentuje.
Także to mamy. Co ja tam jeszcze miałam? Ten paseczek jeden na jeden, takie briki różowe. Nie wiem czemu, bo chyba miałam lukę po prostu w pudełku i je zabrałam, bo nie widzę zastosowania do nich. Chyba że gdzieś w jakimś modularze, jakaś ściana albo pokój dziecięcy, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do tego były jeszcze plejty. Tutaj mamy osiem na sześć chyba, tak? Trzy takie, bo jak wiecie, ja sobie lubię wypchać to pudełeczko, także jeszcze, żeby na koniec dać, to przykryłam to wszystko tymi plejtami. I udało mi się też zebrać trochę e, cegiełek. Te cegiełki, one były w miksach, jest taki box zawsze jeden, gdzie są wszystkie elementy pomieszane i właśnie tam je znalazłam, wygrzebałam je w zasadzie. I tam chyba też tego białego znalazłam, bo wzięłabym więcej, bo mam braki aktualnie. I jeszcze tutaj sobie przełożyłam do pudełeczka okienka, które też były w tym dużym pudełku. I ja sobie je połączę z tamtymi okienkami zaraz. I tutaj poza brązowymi jeszcze mamy takie, też oczywiście z szybką. Tutaj ich były trzy albo cztery sztuki. Także to sobie zaraz tutaj wszystko poukładam. I zabieramy się wtedy za ostatnie pudełeczko z Wrocławii, najmniej wypakowane, i zobaczymy, co tam było. Pewnie się domyślacie, jak widzieliście vloga z Wrocławii, bo ja tam powiedziałam, co bym sobie chciała zabrać, także zapraszam do ostatniego pudełeczka. I przed nami ostatnie pudełeczko z Wrocławia, tak jak już wspomniałam, poprzednie były z Dublina, a tutaj mamy wrocławskie elementy. I jak widzicie, widzicie, bądź też widzieliście w poprzednim vlogu, yy, nie plejty, tile, tile, jak czarna dziura w głowie przez chwilę. Udało mi się ich troszkę tutaj wyzbierać. Nic tutaj nie łączyłam, nie miałam czasu na łączenie klocków. Były tam oczywiście też te briki takie szare, jeden na trzy, które się pojawiły w Dublinie. One też były we Wrocławiu, także to na pewno jakieś złote tam też były. Dość sporo było elementów, które było można łączyć, natomiast ja nie miałam na to czasu. Także teraz sobie to wszystko wysypiemy. Ulala, sporo tego, nie uważacie? Coś jeszcze tam lata. Coś się przykleiło gdzieś. O, ostatni tile. Dobrze, to ja sobie to teraz poorganizuję jakoś. Zobaczymy też, widzicie, obsesja okienkowa i dużo tajli, jakieś złote elementy, tak jak mówiłam. Aha, i jeszcze szare. Zawsze chętnie do pudełeczka wpadają, także organizuję i widzimy się za chwilkę. Elementy posegregowane. Tutaj, jak widzicie, zostały mi te złote łapki. Elementy z ostatniego pudełeczka. Tutaj w poprzednim były już, także ja sobie to teraz wszystko zsypię do jednego.
I mam już te wszystkie złote w jednym, odkładam je sobie tutaj. I w tym ostatnim pudełeczku oczywiście tak były te tile zaokrąglone, praktycznie jedna trzecia pudełeczka. To są te tile. Można je wykorzystać jako zadaszenie, jako ścieżkę, jakkolwiek chcecie. To sobie tam odłożymy. Oczywiście okienka standardowo, ja je zawsze wygrzebuję, także tutaj sobie je też wrzucimy. Do tego zabrałam dwa brązowe krzesełka. O, tak Wam pokażę. Ja tych krzesełek troszkę mam, natomiast w brązowym kolorze chyba nie. Także wzięłam dwa, żeby były do pary. Takie tile tam też się znalazły. One są chyba tanowe, z tego co pamiętam, tak się to nazywa. Ich nigdy nie za wiele, także zawsze jak widzę je na ściance, to je zabieram. I planuję sobie nimi wyłożyć po prostu chodniki w Lego mieście. A Lego miasto to jest po prostu inna opowieść innym razem. Tutaj mamy dwa na dwa plate'y ym, jasno-szare. Też, też dość trochę ich tutaj wyszło. Jumpery białe jeden na dwa. Ja też już ich troszkę mam, natomiast musiałam czymś dopchać. I tak naprawdę dopychaczem to były te slopy. To są transparentne żółte. I pewnie się zastanawiacie, co z tego ostatniego pudełeczka postanowię sobie sprzedać, żeby mi się trochę koszty zwróciły. I myślę, że z tymi trochę przegięłam, no nie powiem, więcej niż całą szufladkę mam. Także myślę, że połowę z tego mogę spokojnie sprzedać, jeżeli ktoś będzie chciał, to jak najbardziej. Ja na tym skorzystam, mam nadzieję, że ktoś też, bo no tak jak widzicie, za dużo. Ale warto brać, bo to wzięłam jako dopychacz między tam szczeliny, bo trochę tego miejsca tam było. Później wszystko oczywiście trzeba wstrząsnąć, żeby jak najwięcej się zmieściło. I teraz tak, mogłam nie brać i zapłacić za powietrze, ale stwierdziłam, że wezmę coś takiego, odsprzedam, dostanę parę groszy zwrotu, a tak jak mówię, ktoś zadowolony, ja zadowolona, także myślę, że spoko układ. I teraz jeszcze Wam pokażę szybko spojrzenie na te wszystkie elementy. Tutaj sobie wsadziłam do pudełeczek te większe, żeby miała miejsce na biurku. Także trochę tych elementów jest. Tak jak widzieliście, dwa duże pudełka, jedno małe, z czego tak naprawdę jedno sensownie spakowane, dwa to tak w pośpiechu. Dużo szyb, dużo tili, plate'ów, także będzie z czego wybierać, będzie co budować. Oczywiście dużo złota. Myślę, że to najbardziej się opłaciło. Oczywiście żartuję tutaj.
No i ten śmieszny jeden brick, serduszka i z czego jestem najbardziej zadowolona w tym momencie, to z tego mojego wskaźnika. Mogę Wam pokazywać serduszkiem, a nie machać paluchem przed ekranem. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że takie coś Wam się podobało. Dajcie znać, które elementy według Was zasługują na uwagę i których powinnam sobie następnym razem troszkę więcej wziąć niż teraz, bo to dość cenna informacja. Także pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Zależy, kiedy to oglądacie, i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!